Szanowni Państwo, Rzeszów przyjazny nie tylko z nazwy. Promujemy życzliwość w mieście. Utworzymy status honorowego wolontariusza. Czym mógłby się zajmować? Pomoc w hospicjum, pomoc seniorom, pomoc w schroniskach dla zwierząt, darmowe korepetycje lub za kawę. Możliwości jest wiele. Oczywiście miasto się odwdzięczy. Darmowe parkingi, darmowa komunikacja, tańsze wejścia do teatru, do kina, do filharmonii, być może na basen lub inne rekreacje, miejsca rekreacyjne w mieście. Tworzymy też klub kawiarnię dla młodzieży z grami planszowymi, z tenisem stołowym, z szachami. I tu też honorowy wolontariusz może nam pomóc. Zapraszamy!